Płyta indukcyjna Whirlpool z technologią Heat Control, czyli z możliwością precyzyjnego ustawiania temperatury pod dnem naczynia i utrzymywania tej temperatury przez cały proces gotowania, smażenia, pieczenia i tak dalej, po to, żeby potrawa się nie przypalała, po to, żeby każdy kolejny kotlet smażony na patelni był idealnie taki sam, czy pancake, czy naleśnik chociażby, żebyśmy nie mieli takich sytuacji, że potrawa zaczyna nam kipieć, to zobaczmy teraz, jak taką temperaturę ustawić. Dlatego, że ustawień jest sporo, czyli włączam płytę indukcyjną i zwróćcie proszę uwagę na to, że panel sterowania cały teraz jest dla mnie widoczny. Mogę oczywiście na płycie z Heat Control w standardowy sposób przygotować moje potrawy, czyli ustawiać moc od jeden do osiemnastu i przejść na booster. Literka P to booster. Teraz widzicie Państwo właśnie tą moc maksymalną, czyli osiemnaście. Nie mamy naczynia, no to postawmy naczynie z wodą i zobaczmy, co się stanie. Dobra, płyta zaczęła prawidłowo pracować, ale mogę równie dobrze skorzystać z ustawień temperaturowych. Czy mam tutaj ikonę termometru? Jeżeli tylko użyję tej ikony termometru, to pojawiły mi się dwie strzałki, których wcześniej nie widziałem. Czyli prawą strzałką w górę podnoszę temperaturę i to jest najniższa z nich, czterdzieści pięć stopni Celsjusza. Później mam osiemdziesiąt stopni, sto trzydzieści stopni, sto pięćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt, dwieście. Zejdziemy do temperatury minimalnej. A przez to, że podniosłem temperaturę wcześniej, to nie widzicie Państwo jednego elementu. Temperatura teraz pod dnem naczynia jest wyższa niż pięćdziesiąt stopni, bo widzimy strzałkę w dół. Przez to, że było dwieście stopni, czyli płyta pokazuje nam cały czas, że nie grzeje, studzi nasze naczynie do stopni pięćdziesięciu, a w momencie, kiedy osiągnie stopni pięćdziesiąt, to ta strzałka zniknie i dostajemy sygnał dźwiękowy. W związku z tym poszukajmy takiej wartości. W tym momencie mamy pewnie pięćdziesiąt pięć stopni. Zróbmy sobie stopni sześćdziesiąt. Zwróćcie Państwo uwagę, pojawiła nam się ikonka strzałki migającej w górę, co oznacza, że płyta nie osiągnęła temperatury sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Pod dnem naczynia oczywiście. Teraz zobaczmy, co się stanie w momencie, kiedy osiągniemy tą temperaturę. Efekt, który Państwo zaobserwujecie, to będzie sygnał dźwiękowy. No i oczywiście ta migająca ikonka, którą cały czas tutaj widzimy, zniknie.
Te sześć progów, które Państwo widzieliście, to są progi po to, żeby szybko osiągnąć optymalną temperaturę. Natomiast już mając konkretny próg, czyli smażenie, duszenie, gotowanie, roztapianie, jesteśmy w stanie szybko i precyzyjnie przejść co pięć stopni Celsjusza w górę lub w dół. Od czterdziestu pięciu do dwustu stopni Celsjusza mamy aż trzydzieści dwa różne ustawienia temperatur, tak żeby dopasować je do naszych potrzeb, do naszych indywidualnych zastosowań. Na płycie indukcyjnej, którą ja mam tutaj ze sobą, taką informację Heat Control znajdziecie Państwo również na tylnym lewym polu. Dlatego tutaj również mam ikonę termometru i znajdziecie Państwo na polu tutaj również tylnym, po prawej stronie, dlatego tu również jest ikona termometru. I znowu te pola mogę obsługiwać w sposób standardowy albo dotykając właśnie ikon termometru. O, zniknęła nam, słuchajcie, strzałka. Pojawił się sygnał dźwiękowy, osiągnęliśmy tą temperaturę pod dnem naszego naczynia. I teraz oczywiście przejdziemy sobie, słuchajcie, przez wszystkie ustawienia, ale najpierw jeszcze wróćmy na chwilkę do prawego górnego pola grzewczego. Czyli te same sześć przeskoków. Natomiast tutaj teraz nie widzę temperatury sześćdziesiąt stopni, bo musiałbym wyjść albo od osiemdziesięciu i obniżyć czterokrotnie co pięć stopni, albo od czterystu pięciu i pójść na sześćdziesiąt. Tutaj, ponieważ ta temperatura została osiągnięta, to zobaczcie, że mogę sobie do dwustu stopni Celsjusza przechodzić tak jak chcę. W momencie, kiedy oczywiście osiągnę temperaturę, mogę ustawić timer, nawet sto pięćdziesiąt minut, leżeć sobie na kanapie, oglądać film, a potrawa będzie przygotowana tak długo, dopóki timer jej nie wyłączy. No i tak jak Państwo widzicie, ostatni krok dwieście stopni w górę, iść się już nie da, dlatego mam sygnał dźwiękowy. Mogę pójść tylko i wyłącznie w dół i znowu pojawia nam się ta właśnie migająca strzałka pokazująca, że płyta nam dogrzewa pod naszym polem grzewczym. Jak zejdziemy w dół do temperatury, podejrzewam tak pięćdziesięciu paru stopni, zeszliśmy do minimalnej wartości. Zwróćcie proszę uwagę tutaj na tą strzałkę, która pokazuje, że w tym momencie płyta nam się wystudza. Bo przecież chcemy mieć temperaturę czterdzieści pięć stopni, a jeszcze przed chwilą mieliśmy sześćdziesiąt. Nie pozostaje nam nic innego, jak wyłączyć to pole grzewcze i mamy na to trzy sposoby. Po pierwsze, możemy wyłączyć całą płytę, natomiast wtedy wyłączylibyśmy wszystkie pola grzewcze. Czego w tym wypadku akurat nie ma dla nas większego znaczenia, bo gotujemy tylko w jednym naczyniu. Natomiast gdybyśmy mieli więcej naczyń, to pozostają dwa inne sposoby, czyli off, przycisk, lub dotknięcie ikonki termometru. No i teraz sprawdźmy sobie na szybko, że ikonka termometru wyłączyła mi pole grzewcze. Nagrzało nam się szkło od ciepłego naczynia, dlatego temperatura jest powyżej sześćdziesięciu stopni i mamy informację hot. Włączmy raz jeszcze to pole, wybierzmy tą temperaturę minimalną, która była wcześniej. Płyta zacznie dalej pracować i teraz mogę również przyciskiem off zrobić dokładnie to samo. Po wyłączeniu płyty grzewczej informacja hot pozostaje z nami tak długo, dopóki temperatura pod naczyniem nie spadnie poniżej sześćdziesięciu stopni Celsjusza.